Koronka do krwawych łez. W imię Ojca, I Syna i Ducha Świętego. Amen. O Jezu, przebity do Krzyża. Padamy do Twoich stóp i składamy Ci w ofierze krwawe łzy tej, która z największą miłością współbolała z Tobą. Towarzysząc Ci na Twojej bolesnej drodze krzyżowej. Spraw, o dobry Mistrzu, abyśmy z miłością pojęli wymowę krwawych łez Twojej najświętszej matki, a pełniąc Twą świętą wolę, tu na ziemi stali się godnymi wielbić Cię, czcić przez całą wieczność w niebie. Amen. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej. Która umiłowała Cię najmocniej już tu na ziemi i nadal najgłębiej miłuje Cię w niebie. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która umiłowała Cię najmocniej już tu na ziemi i nadal. Najgłębiej miłuje cię w niebie. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze. Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze. Przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która umiłowała Cię najmocniej już tu na ziemi i nadal najgłębiej miłuje Cię w niebie. O Jezu! Wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, Wysłuchaj prośby nasze przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu. Wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która umiłowała Cię najmocniej już tu na ziemi i nadal najgłębiej miłuje Cię w niebie. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu. Spójrz na krwawe łzy tej, która umiłowała Cię najmocniej już tu na ziemi i nadal najgłębiej miłuje Cię w niebie. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze, przez krwawe łzy Twojej najświętszej matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj prośby nasze przez krwawe łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która umiłowała Cię najmocniej już tu na ziemi i nadal. Najgłębiej miłuje Cię w niebie. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która umiłowała Cię najmocniej już tu na ziemi, i nadal najgłębiej miłuje Cię w niebie. O Jezu, spójrz na krwawe łzy tej, która umiłowała Cię najmocniej już tu na ziemi, i nadal najgłębiej miłuje Cię w niebie. O Maryjo, matko boleści, matko litości i matko miłosierdzia, zjednocz nasze prośby ze swoimi prośbami, aby Twój Boski Syn Jezus, którego wzywamy, wysłuchał nasze wołanie, a przez przyczynę Twoich matczyny krwawych łez udzielił nam łask, o którego błagamy i doprowadził do szczęścia wiecznego. Amen. Twoje krwawe łzy, o matko-bolesna, kruszą moc szatana. O Jezu, zakuty w kajdany, przez Twoją boską łagodność uchroni świat przed zagładą. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.